To już są trzecie takie bardzo zorganizowane targi edukacji zawodowej. Wystawcami jest też młodzież, to są uczniowie. I oni spotykają się z młodzieżą i rozmawiają ze sobą i oni mówią o swojej szkole i mówią rzeczy takie bardzo konkretne, takie, które interesują młodych ludzi. Niekoniecznie dotyczące formalnej strony kształcenia, ale właśnie tego, jak w tej szkole jest, jak się w niej odnajdujemy, jak się w niej czujemy, czy trafiliśmy dobrze z wyborem zawodu i ta szkoła rozwija nas w tym kierunku. To jest chyba największa wartość takich targów.
Przede wszystkim wybrałam ten kierunek ze względu na to, że od zawsze, od najmłodszych lat kochałam zwierzęta i chciałam im pomagać i to był po prostu mój cel od czwartej klasy podstawówki. Kierunek ten na pewno jest dla osób, które lubią zwierzęta. No, nie oszukujmy się, pracujemy ze zwierzętami w głównej mierze. Jest to na pewno kierunek dla osób, które lubią zwierzęta, które lubią pogłębiać wiedzę na temat zwierząt, które nie boją się wyzwań, bo trzeba się trochę pobrudzić i które po prostu chcą nieść pomoc.
Mamy wysoką gamę jakby kierunków, do których można przyjść. Mamy technika logistyka, magazynier logistyk, jest kucharz, cukiernik, hotelarz, turysta, plus mamy nowy oddział przygotowania wojskowego, do którego też również zapraszamy. Jest to dobra szkoła, mamy dobrych nauczycieli, dobre statystyki, największą prawie zdawalność, jaką możemy mieć na egzaminach. Jest to szkoła przyjazna z praktykami, mamy załatwiane praktyki od szkoły, jeszcze od prywatnie, odpłatnie i wszystko pięknie tu wygląda, więc zapraszamy serdecznie do szkoły ZSZ 4 w Opolu.
Polska edukacja jest na bardzo wysokim poziomie w mieście Opolu. Dzisiaj miałem okazję otworzyć w Parku Naukowo-Technologicznym taką konferencję dotyczącą cyberbezpieczeństwa i pół godziny później otworzyliśmy targi edukacyjne w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że chciałem pokazać, jak wiele możliwości jest tworzonych w Opolu dla najmłodszych, dla tych uczniów, którzy po prostu chcą się zdefiniować na przyszłość, chcieliby już teraz wybrać swoją ścieżkę na przyszłość, po to, żeby realizować swoje marzenia, swoje zainteresowania z jednej strony, ale z drugiej strony też po prostu zarabiać na życie.
Mamy wiele możliwości w szkole, mamy sporo grantów, współpracujemy z wieloma instytucjami, czy to fundacje, czy to cementownia Górażdże. Mamy też wiele nowoczesnego sprzętu, czy od turbidymetrów po spektrofotometry, czyli już tak naprawdę górna półka, jeżeli chodzi o sprzęt laboratoryjny. Mamy też świeżo otworzone BCU, czyli Branżowe Centrum Umiejętności dla osób kształcących się w grafice. Mamy nowe pracownie, szkoła jest w remoncie, więc jak przyjdziecie, już będzie świeżutko odmalowana.
I co? Mamy bardzo dużo możliwości właśnie rozwoju dla wszystkich. Czy to od grafiki, fryzjerstwo, czy też przedmioty ścisłe.
Strzelanie jest obowiązkowe, jak najbardziej dla każdego policjanta. Na chwilę obecną wystawiamy te cztery jednostki broni, z których policjanci w naszej jednostce się szkolą. Najnowszy nasz nabytek APC Pro 9G, to jest pistolet maszynowy 9 mm, granatnik Heckler & Koch 169 na granaty 40 mm, AKMS, stara, poczciwa jednostka broni z 76 roku, do dzisiaj używana, oraz jedna z nowszych strzelb 12, kaliber 12 do pododdziału zwartego. Każdy młody policjant uczy się obsługi tej broni, uczy się zasad bezpieczeństwa, jak bezpiecznie się obsłużyć z tą bronią i jak nie zrobić krzywdy sobie, ani innym, bo tak jak uczymy, my jako policja broń używamy do obezwładniania, a nie do neutralizacji. Jest to jeden ze środków przymusu bezpośredniego.
Jest to jedna z wielu okazji, kiedy młody człowiek może poznać ofertę wszystkich szkół zawodowych Opolszczyzny, Opola, może spotkać się ze starszymi kolegami, z nimi porozmawiać, może zapoznać się z ofertą wszystkich przedstawianych tutaj zawodów, może ich dotknąć nawet, bo wszystkie stoiska przygotowują jakieś działania interaktywne. Dla nas to również ma znaczenie, bo też mamy okazję poznać naszych przyszłych odbiorców.
W najbliższy czwartek otwieramy branżowe Centrum Umiejętności w Opolu w dziedzinie motoryzacji. I to jest kolejny przykład na to, jak stawiamy na przyszłość w Opolu, na przyszłość edukacji, najnowocześniejszej edukacji. I tu mamy pomoce naukowe, jakie będą się znajdować w tym branżowym Centrum Umiejętności. To jest samochód wodorowy najwyższej klasy. Tam mamy elektryk, który ma 650 koni mechanicznych. To jest wszystko po to, żeby uczniowie naszych szkół zawodowych mogli poznawać najnowsze technologie, najnowsze rozwiązania dziedziny motoryzacji.